Witam wszystkich moich widzów z mojego tunelu. Dzisiaj <clears throat> tutaj trochę o fasolce. Rośnie jak szalona. Pokażcie się o, tutaj. Jutro znowu następny zbiór. A tutaj dzisiaj, znaczy się wczoraj wieczorem opryskałem pomidory na suchą zgniliznę saletrą wapniową. To sucha zgnilizna to jest widoczny, ewidentny niedobór wapnia. Ale widzę po tygodniu, że już nie widać za bardzo to, co miało odpaść chyba. To już odpadło. I tylko ten gatunek Aurea tak łapie. Tam mam w drugim tunelu też Aurię, tam były też. No, sucha zgnilizna na tej właśnie, na Aurii, a mam też bawole serce i tamtego na bawolym sercu nie ma. Także jeżeli Wam się podobał filmik, zostawcie łapkę, subskrybujcie kanał. Cześć!